To jest taka rzecz do noszenia bez bielizny.
<laughs> Ale też ci będzie prześwitywało.
O to chodzi. Dzień dobry, witam Was w nowym odcinku z Basią.
Hej.
Przychodzimy do Was tym razem z mierzeniem spódniczek na niskiej kontra wysokiej.
Oj, myślę, że się będzie działo.
Zobaczymy. Przygotowałyśmy zupełnie inne, różne propozycje. Mamy spódniczki midi, spódniczki maxi, krótkie, wycięte, no po prostu wszystko, co tylko znalazłyśmy. Dzisiaj będą aż 4 różne sklepy, więc myślę, że będziecie zadowoleni z odcinka.
No pewnie.
Dobra, słuchajcie, przechodzimy do mierzenia. Tym razem przygotowałyśmy propozycję aż z 4 różnych sklepów, czyli...
Z Orsaya, z H&M-u, <laughs> z Zary oraz z Bershki.
<laughs> Zacięłam się. Dokładnie. I słuchajcie, zaczniemy od marki Orsay. Tak się składa, że tutaj akurat zrobiłam dobry deal, ponieważ te spódnice były na promocji, a jeszcze dodatkowo skorzystałam z serwisu cashbackowego Tipli, więc zapłaciłam jeszcze mniej <laughs> jakby za tę rzecz.
I to jest super sprawa na zwrot pieniędzy, zwrot gotówki, także teraz szybko Wam o tym opowiemy.
Na stronie Tipli macie mnóstwo różnych sklepów do wyboru, na przykład jest Zalando Lunch, AliExpress, czy też wspomniany Orsay, Answear.
Ale jest też bardzo dużo innych sklepów niezwiązanych z odzieżówką, typu Lidl, Media Expert.
Wystarczy, że wejdziecie w wybrany przez siebie sklep, robicie zakupy tak jak zawsze, a pieniądze w ciągu 48 godzin wrócą na wasze konto.
A jeżeli zastanawiacie się, skąd się biorą te pieniądze, to po prostu Tipli współpracuje z tymi wszystkimi markami, więc tak naprawdę robiąc zakupy za pośrednictwem Tipli, sklep ma profit z tego, że robimy tam zakupy. Tipli te sklepy promuje, więc część pieniędzy idzie do Tipli, część pieniędzy do nas.
Wszyscy są zadowoleni tak naprawdę z tej sytuacji.
Tak. I w opisie tego filmu znajdziecie link do rejestracji, gdzie już za samą rejestrację, która trwa dosłownie 15 sekund, dostaniecie 15 zł na start.
No dobra, myślę, że możemy przejść do mierzenia spódniczek, bo nie możemy doczekać się, jak to będzie na nas wyglądało. Dla przypomnienia, Basia ma rozmiar 32, ja mam rozmiar 36 i wskakujemy w pierwszą rzecz. I tak prezentujemy się właśnie w pierwszej propozycji. Jak widać na Basie jest to za duże.
No właśnie, szkoda, bo to jest XXS-ka. A, ja mam 34.
Dobra, Basia ma jednak 34, a nie 32. No na mnie jest całkiem dobra ta spódnica, mogłaby być nieco węższa w talii, ale przynajmniej, wiecie, mogę spokojnie się najeść i nie przejmować.
Mhm. Ale ciekawie u Ciebie wygląda, tylko zobacz w ogóle na długość, że u Ciebie to jest tak za kolano, a u mnie wystaje tak 1/3 łydki. I jakby moja długość już nie do końca ładnie się prezentuje.
To prawda.
Taka 1/3 nóżki.
Okej.
Sorki, że ja tak wchodzę przed Kasię, ale tutaj mamy lustro.
Tak, my właśnie tutaj mamy lustro i walczymy ze sobą.
<laughs> Zobacz, że moje nogi wyglądają takie krótkie paróweczki. <laughs> Grubiej wyglądają, przez to, że widać taki mały koniuszek. Nie wiem, czy ja dobrze widzę, ale nie podoba mi się ta długość na mnie. Na tobie mi się podoba.
Okej. Od tyłu ładnie.
U mnie za duże, ale
Mhm.
Ale za duże.
No, ale za duże. <laughs>
A co sądzisz o kolorystyce?
Kolory mi się bardzo podobają. I w ogóle dopiero teraz zobaczyłam, że to jest print w kwiatki. W sumie bardzo ładny.
Tak, to jest intensywny print, ale przez to, że ma takie stonowane kolory, to będzie pasował na przykład w moim przypadku do wielu rzeczy.
Mhm.
A dobra, jaką dałabyś ocenę?
Jeszcze tak luknę.
Mhm, pewnie.
Myślę, że dałabym piąteczkę. Tak pomiędzy, bo ona nie jest zła. Ładne kolory rzeczywiście, tak jak mówisz.
Mhm.
No ale też nie do końca chyba ta długość mi odpowiada.
Okej, no to ja bym dała takie nawet i 7, no bo jakby jest w porządku, jestem zadowolona, więc siódemeczka.
Mhm. Pięknie.
Dobra, to skoro mamy już pierwszą rzecz za sobą, to lecimy do Bershki. I tutaj mamy propozycję taką kusą.
Mhm. <laughs> To może być ciekawe.
Z tyłu są spodenki, z przodu spódnica.
O!
Myślę, że nie będzie tak źle, natomiast no nie ukrywajmy, że to jest krótkie.
Jest bardzo krótkie. No dobra, no to co? Przebieramy się.
Trzeba przyznać, że jest to efektowne, króciutkie.
Ale jakby na obu nas jest to dobre. W sensie, no jest mega krótkie. U ciebie chyba nawet trochę, u ciebie trochę bardziej, ale nie wystaje w ogóle tyłek.
No jest mega krótkie.
W sensie to jest taka długość normalnych, krótkich spodenek moim zdaniem. W sensie krótkich, krótkich.
No w moim przypadku takich krótkich, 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 ale nic mi tutaj nie wystaje.
Ale przez to, że to wygląda jak spódniczka, to bym się czuła mega niekomfortowo na mieście w tym.
To prawda, bo jeszcze ma wycięcia, chociaż muszę przyznać, że jakby ładnie się układa w przypadku wycięć.
Mhm. Jest to na pewno bardzo ciekawa propozycja.
Tak, ale zobaczcie, jak metka prześwituje.
W ogóle prześwitują.
Prześwitują, prześwitują, bo ja mam na przykład beżową bieliznę. To jest taka rzecz do noszenia bez bielizny.
Ale coś ci będzie prześwitywało.
No o to chodzi.
Naprawdę fajnie się układa i jakby...
A nie odstaje ci nigdzie?
No właśnie nie, u mnie się idealnie dopasowało w talii. Nie jest ani ciasne, ani za luźne, po prostu idealne. Duży minus na pewno za to, że prześwituje, więc myślę, że dam taką piąteczkę. Tak pół na pół, mam mieszane uczucia. <laughs>
Też chciałam dać piąteczkę. Z jednej strony układa się dobrze, z drugiej jest jednak niekomfortowe. No ja bym się nie czuła w tych spodenkach dobrze.
Mhm.
Droga Basiu.
Droga Kasiu.
Kolejna propozycja. Ta chyba jest... Ta?
Tam, dziękuję.
<laughs> Wzięłam tym razem M-kę, bo wiecie co, w pewnym momencie stwierdziłam, że nie wchodzę w 36 lub S w Bershce. Miałam przez chwilę takie przeświadczenie, bo jak mierzyłyśmy różne spodnie długie, zapraszamy na poprzednie filmy, zawsze w opisie znajdziecie właśnie linki do poprzednich publikacji z naszych serii, to miałam wrażenie, że w talii nie wejdę.
Mhm.
Tutaj weszłam, <laughs> więc nie wiem, co będzie.
Mhm. <laughs> Więc to może być za duże.
<laughs> No dobrze, to zobaczmy.
<laughs> Patrzcie, jakie to jest prześwitujące przede wszystkim.
To prawda, i u mnie na przykład odstaje w pupie, powinnam mieć rozmiar S jednak, za duże jest.
A ja, no ja mam XS-kę, prawda? I to jest troszeczkę za duże.
Mhm. Bo nawet jeśli Basia nie miałaby widocznej bielizny, to i tak mam wrażenie, że kolor ciała przebija mocno w tej spódnicy, jakby widać to.
Mhm. Tak, to prawda. I ten materiał jakoś taki jest taki dziwny i kojarzy mi się z taką serwetką trochę.
O, trochę tak.
<laughs> Ale w ogóle zobacz, jak u mnie jest tragiczna długość.
U Ciebie jest jeszcze okej, bo tak za kolano fajnie, jak idziesz, to wystaje Ci kolano, ale u mnie jest już taka naprawdę do połowy łydki. Ocenka?
Ocenka, nie ma co więcej o tym mówić za bardzo.
Tak, ja to taką trójeczkę daję. Nie, słabe.
Okej, no to ja daję czwóreczkę.
Okej.
Przechodzimy do kolejnego sklepu, tym razem będzie to Zara. I ostatnio jak byłam z Basią w Zarze, to widziałyśmy podobną sukienkę.
I ja pamiętam, co Kasia powiedziała. Kasia, teraz ci przerwałam, ale Kasia powiedziała, ale śliczna sukienka, szkoda, że ma taki beznadziejny wzór w wiśnie. I co widzę, Kasia daje mi sukienkę z tego materiału w wiśnie.
Stara, to były truskawki.
Spódnicę.
Były truskawki, teraz mamy wiśnie. I co mnie skusiło, to to, że spódnica jest z wiskozy i ma przyjemny materiał. Czuć, taki naprawdę przyjemny w dotyku.
Taki chłodny w ogóle. Tak.
Więc jestem pełna nadziei.
No to sprawdźmy to.
Nie wiem, czy nie wleci tutaj cenzura, ale chyba uda się bez. Spódnica jest dosyć krótka na mnie.
Moim zdaniem, znaczy na mnie jest idealna.
No tak, no tu widzicie, że u mnie to już jest takie na styk.
Minimum. To, co mnie bardzo zdziwiło, to to, że jest całkiem dopasowana w talii. W sensie czuję tutaj luz i z chęcią bym sobie tak dosłownie centymetr jeszcze złapała, ale jakby widzicie, że dobrze się układa.
To prawda.
A w Zarze to jest akurat u mnie problem, bo mam wrażenie, że Zara ma trochę zawyżoną rozmiarówkę i często spodnie, spódniczki muszę tam zmniejszać. A to jest spoko.
Nawet dzisiaj na Instastory pokazywałaś, więc jeżeli chcecie tego typu rzeczy widzieć, jakieś u nas unboxingi, haule.
No. Takie pojedyncze hole, a u Ciebie będzie haul dzisiaj wieczorem na story, więc jeżeli macie niedosyt, to więcej różnych rzeczy pojedynczych pokazujemy właśnie na Instagramach.
Tak, zapraszamy. Co mnie zdziwiło, to to, że ja tak naprawdę mogłabym mieć XS-kę. Że S-ka jest na mnie za duża, gdzie w pewnym momencie stwierdziłam, że powinnam zamawiać M-ki i tutaj tak wam się przyznam, że nawet zamówiłam M-kę, czyli mam dwa rozmiary z niektórych modeli, bo bałam się, że po prostu nie wejdę.
A to proszę bardzo, XS-ka powinnam Ci dać moją. No dobra, to skaczemy, oddaję Ci.
To skaczemy. Ta jest dobra, ale już tak na maksa krótka, więc jednak XS-ka odpada.
O!
Cena.
Wiesz co, nie prześwituje ta spódniczka, ma fajny materiał, fajnie się układa, jest w miarę dopasowana, więc ja bym dała taką mocną ósemkę.
Okej, to ja bym dała siódemeczkę. Jak na razie myślę, że najlepsza propozycja. Nawet taki 7,5. No dobra, lecimy dalej, proszę bardzo. Tym razem wzięłam S-kę, dla Basi XS-kę i jest to spódnica midi slash wchodząca w długą.
Dziękuję.
Zobaczymy, zobaczymy.
U mnie chyba będzie długa, długa. To się przebieramy.
Tutaj zupełnie inna propozycja, która moim zdaniem pięknie podkreśla talię. Zobaczcie, jakie robi wcięcie, ale w podglądzie wyglądam trochę, jakbym nie miała spódnicy. Nie wiem, czy ty też to widzisz, tak?
<laughs> Tak, i jeszcze Kasia tak fajnie podsumowała, że <laughs> wyglądam, jakbym miała ręcznik przewiązany.
Ale ten kolor się zlewa.
No i rzeczywiście coś w tym jest, że z jednej strony to jest ładne, ale z drugiej strony faktycznie jakbym wyszła w ręczniku, tak prawie ubrana.
I to rozcięcie, no w moim przypadku jest mega wysoko.
U mnie to wycięcie nie jest tak wysoko.
Ale też jest dużo dłuższa u ciebie, bo zobacz, że ja mam wysokie buty, a jednak sięga mi tak do połowy łydki, a u ciebie do kostek prawie.
Tak, u mnie jest do kostek i też Kolejny plus, znowu, tak jak w przypadku poprzedniej spódniczki, że jest to w miarę dopasowane do talii. Znowu mogło być tak troszeczkę ciaśniejsze, ale jakby i tak się trzyma.
Szósteczka.
Piąteczka.
Okej. Przechodzimy do ostatniego sklepu, czyli do H&M-u. I tutaj propozycja, która na maksa spodobała mi się na stronie, natomiast jednak myślałam, że będzie troszkę mniej wpadająca w żółć.
No dobrze, to przymierzmy.
W tym przypadku z Basią mamy mały konflikt, ponieważ ja po założeniu tej spódnicy od razu powiedziałam: uuu, ale pięknie leży, idealna długość.
A ja sekundę później, o, ale długie.
Więc no nie da się chyba nas dwóch tak usatysfakcjonować w 100%, bo zawsze coś jest albo za krótkie, albo za długie. Dokąd byś chciała, żeby była ta spódnica?
No, co? Spróbuję sobie tak wywinąć. O, coś takiego, no taka byłaby śliczna. Tak jeden raz, bo ona w ogóle ma tutaj taką fajną gumkę, przez którą się dopasowuje do talii, więc jeden raz zawinąć gumkę i jeszcze ewentualnie takie pół centymetra.
Ogromny plus również za materiał, bo w tym przypadku też to jest wiskoza. Zauważyłam, że w sieciówkach pojawia się coraz więcej wiskozy zamiast poliestru. To jest oczywiście na plus.
Duży plus.
Nie wiem, co za bardzo mam więcej mówić o tej rzeczy. Leży po prostu dobrze wszędzie, u jednej z nas. <laughs>
<laughs> No to ja bym dała taką trójeczkę. No nie podoba mi się to, jest strasznie długie. Przepraszam, wiem, że to...
Trójeczkę? 9. 3 razy wyższa ocena.
Nie no, jakby była w innym kolorze i dużo krótsza, to i w ogóle inna, to spoko.
Inna. Przechodzimy do ostatniej spódnicy. Tym razem jest to opcja, na którą sama bym się nie zdecydowała. Nie wiem, czy kiedykolwiek widzieliście mnie w spódnicy tego typu.
Mam jedną bardzo długą spódnicę do ziemi, właśnie z H&M-u, ale bardziej podobną do tego, co ja nam przygotowałam niż ty, ale jestem bardzo jej ciekawa.
Okej, teraz zauważyłam, że zobaczcie, podszewka jest tylko do pewnej długości i prześwituje, więc to może być zły znak.
O nie! I prześwituje, to jest najgorsze.
No dobra, sprawdźmy to. Coraz gorzej idzie nam to skakanie, <laughs> szczerze. Na początku szło nam idealnie, a z każdą kolejną próbą coraz gorzej, ale tak to wycinamy, że nawet nie wiecie.
No. Dobra, no niestety prześwituje ta podszewka. Dla mnie to jest nie do zaakceptowania. Jest ta podszewka, to niech ona będzie długości spódnicy, skoro prześwituje.
To jest taka rzecz nie do zaakceptowania. Właśnie ona przyciąga głównie wzrok. Jak patrzę na nas w lustrze, no to widzę tą podszewkę.
Pierwsza rzecz, na którą zwracam uwagę, więc dla mnie to jest nie i moja ocena to jest taka trójeczka.
No to moja czwóreczka. Ja dzisiaj mam lepszą ocenę od Basi. <laughs> Dajcie znać, co myślicie o naszych zakupach oraz w komentarzach sugerujcie, jakie jeszcze inne rzeczy powinnyśmy przymierzyć w tej serii.
No i przypominamy Wam jeszcze o linku do rejestracji na Tipli. Link oczywiście znajdziecie w opisie. Dziękuję Ci za odcinek fajny.
Ja też dziękuję.
Zapraszam do nagrania mojego.
Kończymy już, bo robi się późno, a mamy drugi film do nagrania, więc widzimy się za chwilę na kanale Basi.
Pa!
Pa!
Aloha! <laughs> Ale to jest ten klimat taki... Czekaj, jak...
No jest taki...